A cześć! No cześć. Tak, cześć. Pogadamy? Jak się spało? Dobrze? Wyspałeś się? Fajnie, że sobota? Pójdziemy na spacer? <laughs> Wiadomo. Och jej, kto mnie tak kocha? Pakuś? Bardzo mnie kochasz? Najbardziej na świecie? Ojej, jesteś mój? Och, tylko mój? Najukochańszy na świecie mój? Och, chcesz buziaczka? O mój. Ty na mnie krzyczysz? Nie możesz. No nie. O, no tak. O, ty mój łopeczuszku. Kocham cię. Ty też? <laughs> Daj buziaka. Kto to tak krzyczy? No.